Pierwsza połówka trzeciego sezonu Wiedźmina. Naprawdę niezapomniane widowisko. Porozmawiajmy o nim teraz troszkę. Co grało, co nie grało. Spoilerowo zapraszam. I słuchajcie, jak Lauren Hissrich zapowiadała w tych kolejnych wywiadach, że trzeci sezon Wiedźmina będzie bliższy oryginałowi, będzie więcej Sapkowskiego w Sapkowskim, e, że może będzie mniej wymyślania, to uwaga, nie, wcale nie kłamała. Problem w tym, że w ogóle to nie koresponduje z tym wszystkim, co widzieliśmy w dwóch poprzednich sezonach. To całe wesołe pisarstwo pani Hissrich, pana Bagińskiego i całej tej ekipy, która przy tym Wiedźminie partycypowała. No to z tym trzecim sezonem to tak jakby oglądać dwie różne produkcje. Wcale to nie znaczy, że ten trzeci jest wybitny, albo że jest lepszy, albo że trzyma poziom, albo że jest ponadprzeciętny, bo uwaga, spoiler, wcale nie jest. Ale jest faktem, że jakby nieco bliżej mu do książek niż te dwa poprzednie sezony, które naprawdę wrotki były odpięte na pełnej i tam już fantazja popuszczona została dość grubo. A dlaczego to wszystko nie koresponduje? No z bardzo prostej przyczyny. Mamy takie sceny jak z drugiego sezonu, kiedy Yennefer jest gotowa poświęcić Ciri, żeby odzyskać swoją moc, i w trzecim sezonie to ogólnie ma takie znaczenie, że z tego powodu Yennefer i Geralt mają ciche dni, a Ciri może wytknąć Yennefer to, że chciała faktycznie ją przehandlować za moc, może ze dwa razy, no i to prowadzi tam do jakichś akcji. Albo mamy tego Riensa, którego równie dobrze mogłoby tu nie być, ale o tym za chwilę, który jest w Kaer Morhen i kradnie tą fiolkę krwi Ciri, którą wcześniej Papa Vesemir fanatycznie jakby usposobiony upuścił dziewczynie, no i na tej podstawie Rience może tą dziewczynę zlokalizować, prawda? To są takie małe rzeczy, ale te wszystkie tematy typu ten Volenmail, te monolity, to nie ma dla całej fabuły większego absolutnie znaczenia. I to wszystko bardzo dobitnie, po raz kolejny zresztą pokazuje, że to własne pisarstwo pani Hissrich, a nie trzymanie się Sapkowskiego, nawet nie jakoś super wiernie, ale jednak bazowanie na nim i na jego opowieściach, na jego pomysłach i na jego mechanizmach przyniosłoby dużo więcej korzyści niż właśnie takie popuszczanie sobie e, wodzy e, fantazji. E, I ten trzeci sezon niestety to udowadnia, bo choć on wcale nie jest idealny, nie jest nawet dobry, to jednak bliżej mu do tych książkowych pierwowzorów, a to już samo w sobie robi jakąś robotę.
I nie, nie pomyślcie sobie czasem, że ja ten sezon chwalę, absolutnie nie. E, jakichś dobrych momentów jest tam naprawdę mało, tyle co kot napłakał, e, ale to, co jest ważne i to, co od razu wybrzmiewa, to fakt, że ten trzeci sezon stoi na polityce, na intrygach, które absolutnie nie mogą wybrzmieć, a nie mogą wybrzmieć dobrze, bo w tych dwóch poprzednich sezonach nie poświęcono im dostatecznie dużo czasu. Nie było odpowiedniej podbudowy i dlatego te wszystkie tematy są jednak mocno spłaszczone. Czas marnowano na monolity i na Baba Jagę, zamiast fajnie wprowadzić nas do tego, co właśnie w tym trzecim sezonie będzie nas czekać. No a ten trzeci sezon właśnie tą intrygą, e, tą tajemnicą, powiedzmy, e, i tą polityką taką kontynentalną stoi. I to jest mój główny zarzut, szczególnie w kontekście Dijkstry i Philipa Eilhart. Świetnych postaci, bohaterów, o których chciałoby się trochę więcej posłuchać, trochę więcej ich historii e, poznać i zobaczyć, jak faktycznie duży wpływ mają na Redanię, bo de facto to były dwie takie osoby, dwoje osób, e, które trzymały tą Redanię za mordy. Tymczasem tutaj dostają nawet sporo czasu ekranowego, tylko że no niewiele z tego wynika i taki Graham McTavish może się dwoić i troić, e, ale zamiast tego dać mu jakąś jeszcze fajną scenę, to mamy na przykład wątek jego z Filipą Sadomaso, prawda, bo, bo trzeba było odhaczyć i tam wszyscy są pewnie zadowoleni, że agenda poszła. No a propos agendy, to dostajemy także już bardzo mocno zapowiadany wątek Jaskra i Radowida i ich romansu. I wiecie co, gdyby tego Radowida w ogóle nie było w tym serialu, to nic by się nie stało, absolutnie, bo on jest tutaj tylko po to, żeby w finale doprowadzić do tej sceny pójścia z Jaskrem w ślinę. I to też jest takie coś, odhaczmy, niech będzie. Mamy Jaskra, który jest największym babiarzem w całej serii, ale nagle odkrywa taką, wiecie, pociąg do, pociąg do Radowida, widzi go pierwszy raz, ale niby tam iskrzy i wiecie co, gdyby to jeszcze faktycznie było wiarygodne, cały ten gejowski taki, powiedzmy, romans, okej, tylko że tam w ogóle nie ma chemii, to w ogóle nie jest wiarygodne, prawda? Tu się poznali, potem dwa razy się spotkali, Jaskier baladę zaśpiewał, a za chwilę idą w ślinę w chatce. Radowid jest kompletnie w ogóle nieprzekonujący jako, jako, jako ta postać. Jaskier jak Jaskier w tej serii, no okej, powiedzmy, ale tak jak mówię, nie ma tutaj w ogóle żadnej chemii.
Więc wątek na siłę, który nie wnosi nic, a gdyby go nie było, byłby czas na inne, być może ważniejsze tematy. A skoro mówimy o wątkach niepotrzebnych, to na przykład tematyka Stregobora też wydaje mi się absolutnie zbędna i ja wiem, wiem, że to miała być taka zasłona dymna, że niby tu wszyscy się na Stregoborze skupią, oczywiście wszyscy ci, którzy faktycznie nie znają tego z książek, co tam się będzie działo i kto tym villainem prawdziwym będzie, i chcieli z niego zrobić taki, taki czarny charakter i, i jakby wszystkie te tropy mają prowadzić na niego, tylko po pierwsze Stregobor y, książkowo no, był jakimś pięciorzędnym tam y, magiem, tutaj dostał bardziej prominentną oczywiście pozycję. Problem w tym, że ten jego wątek i ta jego podbudowa była tak prosta, że nawet średnio rozgarnięty widz od razu łapał się na tym, że hej, to takie proste nie będzie i ten Stregobor to jest taka trochę mgła, to jest taka trochę zasłona dymna, ale taka bardzo, bardzo nieudolna. Zresztą sam Netflix w takich promosach przed sezonem no ujawnił przecież na grafikach, że to Vilgefortz będzie tam po stronie tych czarnych charakterów, więc no naprawdę nie trudno było się domyślić, nawet jeśli ktoś nie miał książkowej wiedzy. A ten temat y, Stregobora, który gdzieś tam ganiał za, za tymi dziewczynami z domieszką elfickiej krwi, no to... No sorry, ja, ja tego absolutnie, ja tego absolutnie nie kupuję, bo to nawet do tej rangi w ogóle jakiegoś wielkiego wydarzenia w tej Aretuzie e, nie, nie urosło, bo przyszli, zgarnęli typa, on nawet za bardzo nie zaprzeczał i, i, i okej. I to potem miało jednak nas wyprowadzić w pole teoretycznie i jakąś tam zawiłością tego ostatniego, piątego odcinka doprowadzić jednak do e, faktycznego villaina.
O, o kurwa.
Potrzebna była oczywiście kreacja Yen, tyle że tak jak w tych dwóch poprzednich sezonach ona mnie kompletnie e, nie przekonuje. Anya Chalotra, fajna aktorka i naprawdę jakby nie mam, nie mam nic do niej, e, ale jakby jej kreacja potężnej czarodziejki i takiej trochę przyszywanej matki dla Ciri, no to jakby w niej w ogóle nie jest wiarygodna. I tu w tym trzecim sezonie nic się nie zmieniło, a nawet się pogłębiło, bo, bo Yennefer tu się od początku miota, e, zamiast z Geraltem porozmawiać, to przybija mu tam liściki na, na, na drzwiach. Nie bardzo sobie radzi też z tym matkowaniem i jakby prowadzeniem magicznie Ciri, i też taka niewiedza, o co dokładnie chodzi, gdzie w książkach było zupełnie inaczej, bo jednak i Ciri, i, i Triss, i Yennefer zdawały sobie sprawę, co w trawie piszczy i co, jak to wygląda dokładnie z Ciri, a tutaj jest ta taka nieporadność i momentami one wyglądają bardziej jak dwie siostry albo koleżanki mniej więcej w tym samym wieku. Nie ma tego takiego przeskoku jak choćby Freya Allan, Henry Cavill, gdzie faktycznie ta poza ojca i córki jest widoczna, no tak tu w przypadku Yennefer nie bardzo. To, co jest fajne, że jednak przez większość tych pięciu odcinków widzimy ją w czerni i bieli. No raz jest ta koszula z H M-u. Już jestem w stanie to nawet wybaczyć, żeby się nie czepiać o takie, o takie szczegóły, ale ta kreacja Yennefer absolutnie mi nie pasuje do tej Yennefer, którą znamy z książek Andrzeja Sapkowskiego. A już jej ta dyskusja, ta przemowa na tym zebraniu czarodziejów, gdzie mówi, no teraz to musi być jedno i zwołujemy konklawę i wszyscy musimy stanąć ramię w ramię, prawda? To jest tak naiwne i tak po prostu niewiarygodne, ale się okazuje, że nie, że wszyscy to kupują tam, jak to czarodzieje nie potrafią się inaczej porozumiewać, więc walą w jakieś stołki na znak poparcia tej kwestii. Jakby okej, nie? Tutaj nas zdradziłaś, tutaj jakby sprzeciwiłaś się woli tego bractwa, spoko, ale teraz przyszła płomienną, taką bardzo naiwną przemowę zrobiła i no dobra, bierzemy ten pomysł, zróbmy konklawę, fajnie będzie, prawda? Będziemy rozsyłać zaproszenia z kotylionami jak na jakąś studniówkę. Także ja tego nie kupuję. Tak jak nie kupuję tego odwołania do mój przyjacielu, to co widzieliśmy w pierwszym odcinku, kiedy Geralt, Ciri i Yennefer wędrują, uciekając przed tymi zbirami Rienca, e, cały czas zmieniają te lokalizacje e, i jakby Yennefer tam jest przez Geralta to pokłosie tego drugiego sezonu, prawda? Tego e, sprzedania, chęci sprzedania Ciri za swoją magię, no to teraz Geralt jakby trzyma Yennefer na dystansie i mimo że się przeprowadzają raz, drugi, piąty i jakiś tam faktycznie czas mija, bo to nie jest tydzień czy dwa, tylko jednak jest jakaś większa przestrzeń, no to porozumiewają się za pomocą przybijanych po prostu kartek na, na drzwi i Yennefer tam używa tego zwrotu mój przyjacielu i w ten sposób jakby cały czas coś tam do Geralta komunikuje, a on jest nieprzejednany i, i jakby dalej, dalej robi swoje. Jakby ja wiem i pewnie większość z was wie, o co chodziło z tym mój, mój przyjacielu, ale jak ktoś nie miał pojęcia, to dla niego takie nawiązanie no absolutnie nie ma większego znaczenia. No, mój przyjacielu spoko, prawda? Ale do czego to się odnosi? No właśnie do niczego. A propos Rienca, no to chyba faktycznie już ta postać jest tu pogrzebana, bo już i w, dru- w drugim sezonie, kiedy go wprowadzano, to tam naprawdę był potencjał na porządny, czarny charakter.
Na kogoś takiego, na kogo potem spojrzymy jako aktora, będziemy go pamiętać dokładnie z tej roli, jakiego, jako takiego właśnie villaina z krwi i kości, i tamtego potencjału nie wykorzystano i tu to jest dokładnie tak samo skonstruowane. Rience po prostu super mag, gdzie pstryka sobie tylko tym ogniem z palca i to jest jego główne zadanie, nawet porządnej zasadzki na Ciri nie potrafi zorganizować, nie wie, że po prostu dookoła, mimo że nie było żadnych lasów tych ruin Sherawet i jakby można było zrobić prosty zwiat, ile tam jest faktycznie tych ludzi, że tu się czają, nie wiem, elfy, że jest Yarpen Zigrin ze swoją ekipą i że może trzeba to zrobić jakoś bardziej finezyjnie, no to wchodzi z buta, a jak się okazuje jednak, że jest Ciri ma wsparcie, no bo oczywiście to normalnie by tego nikt nie wymyślił, nikt by się nie domyślił, że ona tam nie może być sama, prawda? Niestrzeżona, skoro przez tak długi czas jednak Geralt i Yennefer ją chronią, tak teraz na pewno tam będzie sama. Więc jakby naiwność na poziomie hard, no ale się okazuje, że oczywiście szybko z tym Riencem się rozprawiają, on tam jest, zostają mu złamane nadgarstki, potem one są naprawione, potem on tam stawia jakieś żądania i właściwie tyle go widzimy, więc czarny charakter w książkach fajnie skonstruowany, tu był potencjał, żeby faktycznie odegrał większą rolę, no ale co z tego, no. Bez znaczenia. Spaprana została także ta podbudowa, wiecie, Emhyra jako ojca, ojca Ciri, bo gdyby w drugim sezonie nie wywalono nam tego prosto w mordę, że tak jest, to w tym trzecim ci, którzy faktycznie nie wiedzą, no może mieliby niespodziankę, może by się mogli podomyślać. E, fabularnie można by było jakoś naprowadzać ludzi na to, że tak to może być, prawda, z tym obrazem, e, która tam była taka scena, i jakoś by to faktycznie może mocniej zagrało, a tak, no mech, no już wiemy, więc spokojnie, prawda? E, zero niespodzianki, więc teraz jedynie można te wszystkie pobudki i te zachowania Emhyra jakoś tam tłumaczyć, no i tyle. A przy Emhyrze oczywiście Fringilla, która tutaj siedzi w jakiejś piwnicy i pije wino, żeby sprawdzać, czy się czasem nie zatruła, a potem, jak się okazuje, bardzo łatwo wchodzi do wora i nikt się nie kapnął i ją wyrzucają i nagle jest wolna i potem tańczy w jakiejś kubańskiej knajpie, e, <laughs> odzyskuje wolność. To, to w ogóle też wątek absolutnie niepotrzebny, e, nic nie wnoszący, ale, ale wsadzili ją, no, żeby tam posiedziała sobie przez parę odcinków w tej piwnicy, potem potańczyła i też piła. No i tyle tej Fringilli widzieli. Cahir się oczywiście pojednał tam z Emhyrem, zabił kumpla swojego. E, cały ten wątek elfów, gdzie Francesca coś próbuje zrobić, ale nieudolnie, te sojusze z Nilfgaardem, to wszystko jest tak bieda pokazane. Jednak w książkach to dużo bardziej wybrzmiewało, ta Francesca była dużo potężniejsza i też gdyby ich tu nie pokazano, to absolutnie nic by ten serial nie stracił, no bo pokazano to po prostu nieudolnie.
No i jeszcze słówko o efektach, które są mierne i te wszystkie kule ognia i te portale, jak z, byśmy się cofnęli piętnaście lat do tyłu i walka, o ile walka, te sekwencje są naprawdę spoko i jest ten vibe giereczkowy, gdzie Geralt znaków używa i spoko, e, tak ta krew zrobiona z koncentratu, z, wiecie, z pudliszek gdzieś tam tryskająca, ja nie wiem, jak kto to wymyślił, ale to jest tak tragicznie pokazane, e, że te walki tylko właśnie z tym efektem tracą na jakości. No a z plusów oczywiście Henry Cavill, który gra na swoim poziomie i o dziwo ten e, ostatni, piąty odcinek, który miał naprawdę fajny zamysł na to Thanedd. Ja pomijam te tańce, wszystko i tak dalej, ale ogólnie zamysł jest spoko, żeby się opie oprzeć na rozmowach i żeby te intrygi pokazać z różnych perspektyw, prawda, tego co się działo na tym balu. I moim zdaniem to jest spoko zabieg i on jest w miarę dobrze zrealizowany i jakby daje nam trochę więcej podbudowy ogólnie przy tych mega spłyconych wątkach, daje nam jakiś tam ogląd sytuacji i ten zabieg akurat mi się dość, dość podobał w piątym odcinku, który moim zdaniem jest najlepszy na razie z tych, z całego sezonu. Nie wiem, jakie macie zdanie, być może, być może podobne, być może wam się w ogóle nie podobało. Stylistyka jakby pozostawia sporo do życzenia, bo dla mnie to dalej taki trochę bal z tysiąca i jednej nocy. Te kreacje zresztą też takie dość podobne, ale tak jak mówię, sam, sama konstrukcja tego, żeby poznawać tajemnice z różnych perspektyw postaci rozmawiają, jest spoko. No i fajnie, że nas zostawiono z tym cliffhangerem na koniec, tak jak się spodziewałem. Nie wiedziałem, w którym to będzie momencie, ale zrobiono to tak, że jednak od razu poczuło się vibe Gry o Tron i Littlefingera, który przystawia nóż do, do gardła Neda Starka jakby. Kiedy to się stało i Dijkstra faktycznie gdzieś tam zdybał Geralta, to od razu ta scena stanęła mi przed oczami. I to tak na szybko, od razu po tych pięciu odcinkach trzeciego sezonu Wiedźmina. Dajcie znać, co wy myślicie, jak wam się podobało, czy raczej się nie podobało, bo tak jak mówię, było mega, mega, mega przeciętnie. Akcenty może jakieś były, ale ogólnie dużo rzeczy niepotrzebnych, dużo rzeczy i tak dorobionych przez Netflix, mimo że już starali się wcisnąć więcej tego Sapkowskiego, no to jako całość z tymi dwoma sezonami wcześniejszymi średnio to koresponduje. Także komentarze są do waszej dyspozycji, a my niedługo będziemy sobie omawiać poszczególne odcinki już w osobnych materiałach. No i tam też będzie się działo. A teraz już się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!